Funny Game. Dzień dobry w dzisiejszym odcinku z Minecraft Farmer. Jak widzicie... Czekajcie. Nagrywa się. Jak widzicie, powracam do tego. A zanim zaczniemy, zapraszam was na mojego Discorda. Macie link w opisie, już go chyba robiłem bardzo dawno, ale dobrze. I widzicie to pewnie w sobotę, za kilka godzin, nie wiem kiedy to wrzucę, ale pojawi się, albo to się pojawiło, albo przedtem się pojawiło, też odcinek inny. A dlaczego? Z okazji wakacji mam pomysł na kilka małych serii, albo nowych serii, albo odrodzenie starych i tak dalej. Więc tak pokrótce powiedziałem. Oczywiście jeszcze like, subskrypcja oczywiście. No i to w sumie tyle na początku chciałem powiedzieć. O. No więc to tyle na początku chciałem powiedzieć. A my teraz idziemy, bo jest zima, idziemy pomóc. Tak jak w GTA, pamiętacie, macie taką reputację, co nie? To wyobraźcie sobie, że tutaj właśnie na dzielni też muszę zrobić taką reputację. Kurczę. A i muszę też wymienić koła, bo zapomniałem wam powiedzieć. Koła trzeba wymienić na zimowe, bo jak widzicie, no, śnieg. W ogóle traktora zapomniałem stamtąd wziąć z poprzedniego odcinka. No i jedziemy. I właśnie w planach mam, wiem, że wjadę. Nie obchodzi mnie to. To jest Minecraft. I właśnie w planach mam właśnie zmienienie opon i też porobienie coś na mieście. Bo pamiętacie, dawno nie było odcinka, co nie? I troszeczkę się porobiło w tym mieście. I moje kierowanie wciąż jest idiotyczne. I chcę dokładnie dorobić. Jak widzicie, jest śnieg na drodze i trudno się jeździ. Jak widzicie, ślizgam się. Oj, jak widzicie... Aha. Aha. Czemu mnie cofa? Halo? Aha. Dzień dobry. Co się dzieje? Czemu mnie tu cofa?
Zatrzymam się tu, bo już parkingu nie ma. Tu jest w ogóle tu jest od czyszczenia dróg, zajmowania się drogami w ogóle budka, ale widzę, że nikogo nie ma. Okienko otwarte, a pojazd, który tu był, widzieliście, zniknął. W ogóle czemu wszystkie drzwi są otwarte? Ludzie, zamykalibyście. Więc tak, co powstało? To na pewno widzicie, że tutaj już nie ma tego parkingu, jest za to nowe miejsce, dokładnie park, jak tutaj widzicie. Park i tutaj jest w ogóle też posąg bitwy pod Mirną. Jak widzicie, no, troszeczkę tu też napadało śniegu. Sam pomagałem w sumie w posprzątaniu, chodzi rzeczy. Mieć starą armatę, ja ją odnowiłem, bo pomogłem tam temu burmistrzowi. I jeszcze jakieś tam ubrania pomogłem znaleźć. A nie, to nie dla mnie, pokój kobiet, to dla kobiet, to dla mężczyzn. No, to jest po prostu taki, można powiedzieć, taki nie park, no to taki sobie, żeby siąść, zjeść to, no bo w sumie tu można grilla własnego zrobić, a tu jest na sprzedaż mała działeczka. I chodzi, wiem o ile ona kosztuje i mam dla was takie, znaczy pytanie, ankiety nie zrobię, ale mam w planach, żeby tą działeczkę kupić i coś tu zrobić. Może nie będzie to zbytnio rolnicze, ale coś może będzie. Właśnie ta seria zaraz się zmieni w prawdziwe życie zamiast w rolnicze. No to tak, niezbyt trochę. Jeszcze tutaj park... O, jeszcze tu postawili ten wielki budynek. Ale w środku jeszcze w ogóle, nie wiem, czy tam jest zgaszone światło, czy czymś to zabudowali. Bo podobno jeszcze środek jest niewykończony i oni postanowili to zabrykadować, chciałem powiedzieć. Znaczy w sumie to prawda, zabarykadowali to. A co ja dzisiaj robię? Mam pomóc w sprzątaniu. I sobie tak chcę dorobić w sumie też. Więc może będę wam mówił, niszcząc przy tym śnieg. Tylko żeby nie zaczęło padać, bo w sumie będę robił to, okaże się, że robię to do nocy i później zacznie znowu padać. Tylko że moją działką jest w sumie teraz tylko chodzi ten główny plac, co teraz, bo teraz ustalili, że to jest główny plac. I tutaj trzeba posprzątać. Ja mam posprzątać na głównym placu, na drodze. Tak, bo masz w ogóle, a może ta maszyna gdzieś pojechała. I dlatego.
No to w sumie będzie ciekawe, no pewnie pojechała, nie wiem, gdzieś. A i plany, pamiętacie, jak byłem, mówiłem, że rząd planuje tutaj jakieś plany z pociągami? Jednak odmówili, powiedzieli, że jednak nie chcą, bo to jest za dużo pieniędzy, jak to zwykle. I powiedzieli, że zamiast tego zrobią autostradę do miasta. Jeżeli chcecie, możecie pokazać to w komentarzu. Napiszcie w komentarzu, co chcielibyście, że na przykład jak wybudują tą autostradę do tego miasta, które jest najbliżej nas, czy miałbym tam pojechać, chodzi sprawdzić, jak tam coś wygląda i może tam, nie wiem, coś porobić. Chociaż wiem, że to jest Minecraft Farma i tu powinno być o farmie, ale zmienia się chyba to w Minecraft życie. Ale na razie, bo w sumie zima, to tak zbytnio nie ma co robić. Oprócz wiem, że w rolnictwie tam się robi w zimę. Na przykład remontuje się jakieś tam, patrzy się, naprawia się jakiś tam sprzęt. Będzie tego dużo do zbierania, nie wiem, jak to pozbieram. Ja ciekawe, gdzie ten śnieg wyrzucą. Kurczę, mój samochód. No i właśnie, jak to tam mówiłem, co nie? No, skończyłem na tym, że jeżeli chcecie, to może być właśnie to, jakieś tam rzeczy, ten okej. I nie mam nic, chodzi no zbytnio, że to jest właśnie taki Minecraft Farmer to miał być, ale w sumie już to tak się stanęło, że już to jest takie, można powiedzieć, prawdziwe życie, tylko że na wsi, czy bardziej obok miasteczka. Więc mógłby pan troszeczkę uważać. Teraz jakby to pozbierać? Właśnie, więc jak tam chcecie, to możecie napisać pomysły, co by tam zrobić. Dużo tego jest. Znaczy nie wiem, ja to powyrzucam, bo można tak zrobić. A ja w sumie teraz wam wytnę, jak ja to pozbieram, ok? Jak widzicie, już posprzątałem w pewnym sensie, jeszcze tylko wyrzucić to wszystko. Posprzątałem wszystko, myślę, że jest dobrze. Resztą się zajmą inne osoby. Więc jest to w sumie nie moja sprawa już.
Ale jednak wyrzucić trzeba, co nie? Widzowie. No i teraz pójdę tylko i powiem o tym. Nie! Naprawiam to, nikt nie widział. Teraz muszę pójść i powiedzieć. Troszeczkę się zmienia. Oj. Dzień dobry. Ja posprzątałem to, co miałem. Chciałem zapytać tylko tak, kiedy będzie zapłata, albo właśnie chciałem zapytać, co tam jeszcze będzie, bo chciałbym sobie dorobić. Dobrze, zapłata będzie jutro. Na razie to tyle. Dobrze, do widzenia. Powiedział mi, że na razie to tyle i że nie potrzebuję na razie teraz do sprzątania tak dużo osób. A z tą działką, to jeszcze spytałam o działkę, powiedział mi, że oni chcą ją sprzedać za 25 szmaragdów, bo w sumie mała jest, niepotrzebna. A, jeszcze chciałem sobie właśnie tutaj sobie opony wymienić. Myślę, że mnie będzie stać, bo za to miałem za tą robotę dostać 3 szmaragdy. Albo 5? Nie pamiętam już. No. To przyjechać. Dobrze. Dzień dobry, panie. Dzień dobry, panie. Oj, troszeczkę kolejka. Mogę tylko dwa słowa. Czy zdanie, okej. Dzień dobry, hej, słuchaj, mam do ciebie sprawę. Weź mi opony takie na zimę załóż, bo śniegu jest tu tyle, że nawet nie nadążają go posprzątać. 2 szmaragdy za nałożenie? No to tanio nawet. To cześć, przyjdę jutro. Jutro podobno ma się już zabrać za robotę, czyli pewnie jutro zacznie. No bo w sumie tam 3 klientów, znaczy licząc ze mną było 3 osoby. W ogóle ciekawe, jak tam się wszystko dzieje, co tu się dzieje na tym w ogóle wszędzie. Wszędzie to. Bo wszystko się zaczyna zmieniać i tak dalej. A jeżeli by ktoś nie zauważył, kombajn na chwilę oddałem. Pamiętacie tego gościa bogatego, co wybudował się tam, jeszcze zasadził na zimę coś. No to właśnie jemu oddałem, znaczy on mi trochę coś zapłacił, mam na koncie, nie wypłacałem, jak widzicie. Mam na koncie 20 szmaragdów albo 30 za... bo mu wypożyczyłem na całą zimę i wiosnę. Nie wiem, po co mu na wiosnę, ale nie wiem, dobrze, to jest koleś jakiś, więc to od niego zależy. A ja się w sumie wami już żegnam, więc jak zwykle macie tu mój